Cześć, witajcie w kolejnym odcinku z kariery Barceloną. No i tak, chciałbym w tym momencie przejść do negocjacji z Wandersonem. A poza Wandersonem jeszcze jest pozycja bramkarza, którą przydałoby się wzmocnić. Jest tak, kluczowy, ok. pięć lat, spoko, klauzula, no musimy ci wpisać. Jest taka niska, tak szczerze. Możemy zrobić z tego osiemdziesiąt dwa. Jaka płaca? U nas najlepiej to zarabiają chyba z dwadzieścia tysięcy. Więc trochę śmieszne, nie? Patrząc, że on zarabia teraz pięćdziesiąt, to by się stał najlepiej opłacanym u nas, ale może... Dobra, akceptują to. Więc na szczęście tak nie jest. Przychodzi Brazylijczyk na prawą obronę, ale nie jest to Dani Alves, jest to pan Wanderson. Mam nadzieję, że będzie bardzo dobrym prawym obrońcą przez najbliższe lata. Pięknie. Właśnie, bramkarz. Hmm. Tak spojrzymy sobie. To jest Colakis, który ma dwadzieścia cztery lata dopiero. Ma osiemdziesiąt oceny, nie byłby za drogi. Jest i tak wysoki. Tu jest Kai Frank, ale to tak... Tak niby okej, ale... Bo Bauman to też jest średnio. Ma chyba prawie tyle co Astralaga. Jak dobrze pamiętam. Tak jest, Wanderson dwadzieścia trzy. Hmm. dwadzieścia może? Staniesz dwadzieścia. Hmm. I jest spoko.
Co by ci tu dać? osiem tygodni. Tylko właśnie my potrzebujemy, żeby to był właśnie zawodnik grający defensywniej niż w rzeczywistości. Więc niech robi sobie wahadłowego. Możemy przejść dalej. Mamy piąty luty. Co my tu mamy? Ktoś odchodzi. A kto? To jest chyba Lucas Roman. Jeszcze wcześniej Ballo. Był, tak jest, Lucas Ayrton Roman. Dobra. Czy mamy jakieś oferty? Trzeba to sprawdzić. Gabriel Garcia. Buto Manchester City. Powiem szczerze. Hmm. Na pewno nie za takie pieniądze. To jest zawodnik, który ma bardzo duży potencjał. Ciebie możemy wypożyczyć na dwa lata. Ciebie tak samo. Lepiej jakbyś poszedł do Portugalii, tak szczerze. Za Stralaki dostajemy ofertę. Hmm. Powiem szczerze, jest to do przemyślenia. Tu się zgadzamy. Pieniądze niepotrzebny mi jest zawodnik. Możemy troszkę więcej niby. A spróbujemy tak. A tutaj też dajmy więcej. My jesteśmy chciwi. Chcemy więcej pieniędzy. Czy może mamy jakieś nowe propozycje? Jest Trafford. No ale tu wolałbym już chyba jego, jakbym miał wybierać. No tak poza tym. No jest niby ten Jorgensen. Ale to nie wiem, czy to nie jest chociaż... Hmm.
Bo tak Verbruggen z tego Brighton to tak nie widziałbym tego. Hmm. Nad Filipem możemy się zastanowić. Co my tu mamy? Chłop ma kurde siedemnaście lat i ma taką brodę. Skubany. Nieźle się bawi. Patrzcie, Real ma ciekawego prawego obrońcę. Kinune. Hmm. On wygląda fajnie. Jeszcze tu coś jest chyba nie. Chyba jest to samo. A tutaj jakby tu był zawodnik. Oblak to nie. Samba. Troszeczkę mi się wydaje, że za, za stary już. Kobel. A jak sobie tak myślę, ten Verbruggen, kończy mu się też kontrakt, nie? Wiecie, Brighton mogło nic nie wygrać. Zakończyli gdzieś w środku tabeli. To on se stwierdzi, że nie przedłuży kontraktu. Może właśnie on. Ale na razie symulujemy dalej. Co my tu mamy? Kto odchodzi? To jest Christian Martinez za milion. Parę razy zagrał. Nie ma źle. Przesymulujemy jeszcze te kilka dni. No i za daleko. Mm. Tarcza starego kontynentu. Co by tu się opłacało, tak szczerze? No to jest pięć milionów. Nawet okej. Teoretycznie to jest w Europie, daleko nie ma. Więc niech jest to. Zobaczmy, czy coś dostaliśmy.
Ty możesz odejść. Ty tak. Ty idź tu albo tu. Chociaż ta Portugalia będzie lepsza. Wiecie co? Nie chce mi się ten. To zaakceptujemy. A Forta zgłasza się Napoli. To jest ciekawe akurat. Hmm. Bo wiecie, już tych szans nie będzie aż tak tyle dostawał. Więc jest to do rozmyślenia. Athletic Bilbao. Nie wiedziałem, że Brazylijczyk jest Baskiem. Ale okej. No i dobra. Weźmy jak najwięcej. Ile możemy. Około trzydziestu baniek byłoby okej w sumie. No co z tym Astralagą? Hmm. Ten Jorgensen to nie ma kończącego, więc ten Verbruggen byłby lepszy, nie? Hmm. Dobra, jest jakieś nowe, widzę. Laurent. Bouchard. Malik Fofana się fajnie rozwinął. Przyborek. Szczerze? Jakby może miał lepszą ocenę, to na taką rezerwę nie byłoby to głupie, nie? Mamy. No, niestety nic ciekawego. Ale tu mamy kilka resces, tylko to jest aż chyba za dobry na ten etap. Ale on jest na pewno ciekawy. Restes. Wykończył mu się kontrakt, to by było idealnie. Ale uważam, że ten albo ten nie byliby najgorsi, nie?
Coś mamy. Jest tam parę opcji, co wcześniej sprawdzałem. No, w przypadku odejścia Forta to przydałby się ktoś taki rezerwowy. W jego stylu, nie? Czyli mogący zagrać na prawej i lewej. A nawet na środku by sobie poradził Fort. O, <laughs> ciekawie. Thiago Santos. Hmm. Nie, nie ma takich opcji, takich. Może tu coś dostaliśmy, co? Się kończy kontrakt, ciekawe. Tu, a tu już chyba wszyscy co byli, tak jest. Przejdźmy se tutaj. Przesymulujmy te kilka dni w taki sposób. Czy mamy coś? Tu jakaś oferta była. I teraz czy to przeze mnie? Że za długo ten, czy... Chyba za długo, tak mi się wydaje. No to niestety Ford nie odejdzie. Chociaż niestety. Na pewno by się przydał teraz Ford. Więc nawet dobrze. Ten Astralaga, co z nim? Czy jest tu ciekawy bramkarz? Ten Verbruggen, nie? Wiecie co? Zróbmy tak. No, no już płacę, nie? Klauzulę. Zróbmy coś takiego. Grajmy dziko. A tu o dwudziestu czterech podobno. Wiecie co? Zróbmy jakieś sztuczki i o dwudziestu może. Może coś tam wynegocjują. Ciekawego.
Tu możemy chyba zaakceptować, no. Spędził sporo. Był przez długi czas naszą jedynką. No ale niestety pewnego pułapu no nie przeskoczy, nie przeskoczy. Teraz przed nami mecz z Chelsea. I tu na pewno porotujemy. Bakayoko, okej. Tu trwają. Aha, tu odrzucili od razu. No okej. Chociaż co w ogóle zrobiłem, nie wiem. Ale dobra. Jeden do jednego. Bamba się wyróżniał w tym meczu. A Dominguez przysyła wiadomość jaką nam, jakąś nas, nam, kurde. Jastralaga odszedł, tak. Tak jest. Dzień dobry, wiem. Ludzie... Gdzie ten bot go wystawił w ogóle? To ciekawe. Tak, mamy coś tutaj, czy niezbyt? Real Madrid zgłasza się po Pau Cubarsiego. To od razu odrzucamy. Nie? To też jest głupie. trzydzieści. Coś mnie tu asystent w ciula robi. Wydaje mi się, że możemy dużo mniej. Barbosa, no nie, nie, nie. Absolutnie. Ty dwadzieścia cztery. Hmm. Ale my mamy czas. Zagrajmy dziko, dwadzieścia i oni to akceptują. A asystent nie potrafił. To niezły asystent. I pan Verbruggen.
Może być naszym bramkarzem już za moment. Oczywiście kluczowy. pięć lat, jesteś bardzo młody jeszcze. Klauzulę trzeba, trzeba. sześćdziesiąt sześć. Znaczy, z jednej strony to mało, ale z drugiej strony dajemy dwadzieścia pięć. dwadzieścia pięć, a możemy dostać z siedemdziesiąt, nie? No to jest i tak sporo więcej. Tak dostajesz tyle samo. I tyle. I on to akceptuje. On chce przyjść dla nas grać. A mnie to bardzo cieszy. No i pięknie.